Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję zasilacza F S P Aurum S o mocy czterysta watów i certyfikacie osiemdziesiąt plus Gold. Nawet z samego opakowania możemy to wnioskować, ponieważ mamy sporo złotych wstawek. Z ważniejszych rzeczy pięć lat gwarancji, pojedyncza linia dwanaście woltów, mamy również niski poziom głośności, tak przynajmniej chwali się producent. Dołączono dwa kable do zasilacza P C I Express ośmiopinowe, także możemy zasilić tutaj jedną mocną kartę graficzną lub dwie słabsze. I również kompatybilność z procesorami Intel Haswell. Tutaj niektóre zasilacze mają z tym problemy, chodzi dokładnie o stany oszczędzania energii. Jeżeli chodzi o rozkład linii, linia trzy i trzy wolta, dwadzieścia cztery ampery, linia pięć woltów, piętnaście amperów, łączna obciążalność tych dwóch linii sto dwadzieścia watów i pojedyncza linia dwanaście woltów, na niej mamy trzydzieści dwa ampery, a jej obciążalność to trzysta osiemdziesiąt cztery waty. Kabelki za chwilkę sobie zobaczymy, także z opakowania tego nie będę czytał. Natomiast ciekawszych rzeczy, przede wszystkim aktywne P F C, również tutaj kable SATA są tak zaprojektowane, aby jak najłatwiej można było ułożyć je w obudowie, żeby nie przeszkadzały, o tym za chwilę. Również opatentowany system M I A I C. On ma wpłynąć pozytywnie na wydajność zasilacza, jak również na zabezpieczenie. I zabezpieczenia oczywiście, jeżeli o nich już mówimy, to wszystkie te podstawowe, które w nowoczesnych zasilaczach mamy, także z tym nie ma problemu. Tyle jeżeli chodzi o ciekawsze rzeczy. A teraz pozwólcie, że wyjmiemy sobie zasilacz z opakowania, zerkniemy sobie, jak wygląda i omówimy sobie okablowanie. W pudełku znajdziemy między innymi instrukcję obsługi, kilka opasek na rzepy, tak aby uporządkować kable, naklejka F S P, również pięć śrubek do przykręcenia zasilacza. Używać będziecie oczywiście z nich tylko czterech, piąta pewnie jest zapasowa i naturalnie kabel zasilający. I w końcu sam zasilacz, jego wymiary nie są zbyt duże, bo długość to zaledwie czternaście centymetrów, wysokość dziewięć i szerokość piętnaście, także do każdej obudowy z pewnością Wam się zmieści. Cała powierzchnia zasilacza jest chropowata, co całkiem fajnie wygląda. Na boku mamy tłoczone logo F S P, nie wiem, czy dobrze to będzie widać. Na obu zresztą bokach mamy to logo wytłoczone. Z tyłu otwory wentylacyjne, zwróćcie uwagę na ich kształt, są to takie strzałeczki. Tu według producenta ma to pomóc jeszcze w przepływie cyrkulacji powietrza w zasilaczu, tak aby lepiej były chłodzone jego komponenty. Oczywiście wejście na kabel, włącznik, wyłącznik. Druga strona, jak mówiłem wcześniej, tutaj również logo F S P. Kilka otworów wentylacyjnych również na przodzie zasilacza, też w postaci kształ-, yy, strzałek i oplecione kable, natomiast zwróćcie uwagę, że te oploty nie powalają, bo prześwitują. Także tak to wygląda i zerknijmy sobie jeszcze na wentylator. sto dwudziestomilimetrowy. Przewracam się zasilacz, bo źle go postawiłem. Może zrobimy tak.
Także sto dwudziestomilimetrowy wentylator zakryty oczywiście grillem z logo F S P w kolorze złotym nawiązującym do certyfikatu. Jeżeli chodzi o główny kondensator, jest to Tipo. Zerkniemy sobie teraz na kable. Zaczniemy od kabla dwadzieścia cztery pin. Długości tych kabli zobaczcie na ekranie. Co mi się bardzo podoba, chwała za to Fortronowi, nie rozłączana końcówka. Nie mamy dwadzieścia plus cztery, a mamy dwadzieścia cztery pin w jednym kawałku. Tak naprawdę nie ma teraz płyt na rynku, które posiadają dwudziestopinowe wejścia. To raz, a dwa, nie sądzę, żeby ktokolwiek kupował taki zasilacz do jakiegoś komputera sprzed piętnastu do dwudziestu lat, który takie wejście posiada, bo wartość zasilacza pewnie byłaby droższa od tego komputera. Tym bardziej nie rozumiem na przykład zasilaczy osiemset pięćdziesiąt tysiąc watów z taką rozłączoną końcówką. No przecież nikt nie kupi normalny takiego potwora do komputera z Pentium cztery. Kolejny kabel ośmiopinowy E P S, cztery plus cztery końcóweczka, czyli w sumie osiem pin. Tu akurat rozłączane końcówki są uzasadnione, bo mamy płyty z wejściami czteropinowymi, także nie ma z tym problemu. Kabel P C I Express, na którym znajdziemy dwie końcówki sześć plus dwa pin, czyli osiem pin razy dwa. Możemy zasilić jedną kartę mocną graficzną lub dwie troszkę słabsze. Kable z peryferiami. Tutaj jest taki kabel combo, na którym znajdziemy jedną końcówkę SATA i również trzy końcówki Molex, jak i jedną floppy do zasilania chociażby karty dźwiękowej, czy na przykład kontrolera obrotów. I kabel z samymi końcówkami SATA, sztuk cztery, co bardzo mi się podoba, one nie są od siebie zbyt, e, oddalone, także podłączając nawet cztery dyski jeden na drugim, nie będzie tutaj problemu, e, że te kable będą gdzieś daleko odstawały i nie będzie problemu z domknięciem panelu bocznego obudowy, także łatwo będzie to wszystko w środku poukładać. Tak to wygląda. Tyle jeżeli chodzi o kable. Standardowo zmierzymy sobie głośność zasilacza z odległości czterdziestu centymetrów przy obciążeniu około dwadzieścia procent. Około trzydzieści trzy i pół decybela przy otoczeniu trzydzieści trzy. Pierwszy teścik dobiega końca. Zerkniemy sobie na napięcia trzy dwadzieścia osiem, pięć piętnaście i dwanaście zero osiem. Jest to obciążenie około dwadzieścia procent i sprawność zasilacza w granicach osiemdziesiąt siedem procent. Test na obciążeniu około pięćdziesięcioprocentowym. Sprawność zasilacza około dziewięćdziesiąt jeden procent. Widzimy, że tutaj z gniazdka pobiera zasilacz dwieście dwadzieścia sześć i siedem wata, natomiast pobór realny to jest dwieście sześć watów. Napięcia trzy dwadzieścia pięć, pięć piętnaście i dwanaście zero. Obciążenie stuprocentowe, napięcia trzy dwadzieścia, pięć siedemnaście, jedenaście osiemdziesiąt cztery. Sprawność zasilacza w granicach osiemdziesiąt dziewięć procent, a teraz zapraszam Was już na pomiar tętnienia napięć.
Ok, czas na krótkie podsumowanie. Ode mnie leci rekomendacja, bo uważam, że zasilacz jest wart uwagi i godny polecenia. Jeżeli chodzi o sprawność zasilacza, to nie tylko mamy osiemdziesiąt plus Gold na papierze, ale również i w testach widać było, że nawet te wartości były powyżej tych zakładanych przez sam certyfikat, za co ogromny plus. Co tak naprawdę ta sprawność Wam daje? Oczywiście jakąś tam oszczędność w ciągu roku na rachunkach, aczkolwiek na kokosy nie liczcie, bo różnica między zasilaczem powiedzmy z certyfikatem brąz a gold nie będzie jakaś tutaj ogromna, ale jednak. Najważniejsza sprawa to jest tak naprawdę kultura pracy zasilacza. Dlaczego? Dlatego, że im wyższa sprawność, tym mniejsze straty. Im mniejsze straty, tym mniej wydzielanego ciepła, a im mniej wydzielanego ciepła, tym oczywiście zasilacz będzie cichszy. Regulacja napięć również bez zastrzeżeń, mieści się w tych widełkach trzyprocentowych, a przypomnę, że takich wartości właśnie producenci dążą i ogromny plus za tętnienia napięć, które były bardzo niskie, a przypomnę, im niżej, tym lepiej. Okablowanie. Jego długość spokojnie Wam wystarczy do każdej praktycznie obudowy mini tower, a raczej w takich zasilacz, w takich obudowach będzie ten zasilacz miał zastosowanie, bo wiadomo, że nie będziemy budowali jakiegoś monstrum opartego na S L I czy Crossfire w Big Towerze, aczkolwiek i w Big Towerze spokojnie długość kabli powinna bez problemu wystarczyć. Same końcówki również bezproblemowo wystarczą do większości zastosowań, zwłaszcza biorąc pod uwagę moc zasilacza, czyli będziemy używali go do komputera właśnie coś średniej, średniej, wyższej półki. I plusik za to, że mamy na jednym z kabli rozłożone bardzo blisko siebie końcówki SATA, około pięciocentymetrowe odstępy. Nie będzie to powodowało bałaganu, raz, że będzie łatwiej domknąć powiedzmy boczny panel, bo nie będą te kable odstawały, a dwa, że będzie lepszy przepływ oczywiście powietrza w obudowie. Minus niestety za oploty na kablach tutaj prześwitują to dość znacznie, także ta kwestia moim zdaniem powinna być poprawiona. Cena zasilacza około dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Moim zdaniem jak na certyfikat osiemdziesiąt plus Gold i czterysta watów to jak najbardziej w porządku, aczkolwiek warto o tym powiedzieć, że tutaj za około trzydzieści złotych więcej macie już jednostkę semi-modularną. Także ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle odsyłam Was do opisu filmu, tam znajdziecie linka do zasilacza, linka do mojego forum, do mojego laba, także serdecznie Wam również Was tam zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!